Wojna Squad 44 przenosi się na Pacyfik. Wczoraj wpadł trailer, moi drodzy. Popatrzcie, jak to wygląda. Razem ze mną po raz pierwszy. Kurde, wszystkie asety, wszystko zostało zrobione od początku.
私は日本 帝国軍の一 員だ。
Od nowa. Nie ma żadnej tego. Jest tona mnóstwa nowych pojazdów.
ここま で 誇りを持って戦ってきた。
Jak to wygląda?
この Iwo Jima は日本にと って最 重 要の拠点だ。
Jak to wygląda? Ja się doczekać nie mogę, żeby wpaść na live serwer i zagrać.
もしこの島が敵に渡れば、敵はこの 島から我 々 の家を襲撃するだろう。
50 na 50. Kurde, niesamowite. Wszystkie mundury, wszystko zrobione, kurde, zgodnie z realizmem. Nawet japoński ten zrobili. Ja pierniczę. To mi się przypomina scena z filmu Pacyfik normalnie.
最後の 一兵になって、
Nie wiem jak wam, ale kto oglądał serię Pacyfik?
私の義務は敵を止めることだ。
Wow. Po prostu wow. I teraz gościu biegnie, kurde, misja samobójcza.
生きて再び我が家に帰れないことを覚悟 した
Ja pierniczę, jak to wygląda.
。
Te okrzyki <laughs> też będą w grze. Wow. Wow. Pacific Front Update. W przyszłym roku na początku, no to jest epicka po prostu scena. Tą scenę chyba każdy zna, to jest mnóstwo zdjęć, to jest kurde niesamowite. Coming early 2025. Wow.